Mnie w ogóle nie widać. Czekajcie. Dzień dobry, moi drodzy widzowie. Przyjechałem po szwagra. 3:00 rano, chłopy zwariowali. Lecimy na plażę. Dopóki się nie rozjaśni, będzie jeszcze czołówka, nagrywanie z GoPro, a potem już z telefonu. Dobra, szwagier już ładuje sprzęt. Siemandero! Ciśniem, co? <laughs> Ty, ale chyba nas trochę pogięło, nie? No ale zobaczymy, jak będzie. Miłego oglądania. Widzimy się przy pierwszej znajdeczce z plaży. Ale niedziela i nie ma ludzi. Czekaj, zobaczymy teraz próbę z tą. Panie kochany. Chcesz kupić spodenki? Może jakieś dzięki są, ty. Ni chuja nie ma nic. Zaraz nas nie zawiną. Jak mówię, jak coś to z kopalni wracamy. Byliśmy na przodkach, robiliśmy. Ty już odsłania trochę, co? Za 1,5 godziny ten odpływ, nie? Dobra, ciśniemy. Patrz, jakbym łopatę zapomniał, to akurat jest do kopania. O, jakiś dzieciaczek zostawił foremki, zabaweczki. Patrz, ile ciuchów leży, ty. Widzisz, bluza? Patrz tutaj. Patrz, buty do pływania. Piłka. Trzeba trzepać te kiermany w tych ciuchach, może coś będzie. Chłopów porąbało, 3:00 rano. Ty, ja na ryby tak nie wstaję nawet o 3:00, nie? Dobra, ja już cisnę odtąd, bo ja to na suchym. Odpalamy Versace i jazda! I od razu dość fajny sygnał. 72, stosunkowo niegłęboko. Co to będzie? A jak powiedziałem, ja liczę dzisiaj na jakieś tutaj pieniążki. Dobra, zadziałamy pinpointerem. Może być kapselek, ale to nigdy nie wiadomo. Słuchajcie, mamy wykopane euro. Euraczek na wejście. Haha, pięknie się zaczyna. Ale to się, pan powiem, zawsze tak zaczyna, a potem to już zawsze jest jak jest. Dobra, do kolejnego sygnału. A jednak posypało tutaj więcej pieniążków. 20 eurocentów. Czekajcie, ja muszę tutaj, żeby nie pogubić tych pieniążków. Pyk! I do torebeczki. Dobra, to będzie wszystko. Patrzcie, ja tutaj przy samym wejściu, Tomasz poszedł sobie tam koło wody bardziej. I kolejny sygnał. Patrzcie, ile sygnałów.
Oj, tu nie będzie jedna moneta. Tu będzie więcej monet. Ja już jedną widzę tutaj. Patrzcie się. 20 eurocentów. Jeszcze gdzieś był sygnał. Tutaj. 69. Oj, może być głębiej. Czekajcie, znajdziemy, tu się włączę. Jest, włączę się, nawet się nie wyłączyłem, nie zdążyłem. <laughs> Kolejne 20 eurocentów. Pyk. Oj, może być dzisiaj, wam powiem, dobry, dobry urobek. Tutaj przy tej ścianie. To będzie zrywka. To będzie zrywunia. Oj. 81. 81, ale takie niezbyt mocne. A kopnijmy, zobaczymy. Ło, tu kamienie jakieś są. Zobaczymy, czy pinpointer to łapie. Kamienie jak cholera. Ale pomiędzy tymi kamyczkami może tutaj coś siedzieć. A powiem wam, że przyjechaliśmy tak rano, bo dzisiaj niedziela, może ludzi potem nawali. Dobra, dokopaliśmy się. Co to jest? Co to takiego? Widzę już to. Autko. Auteczko, jakieś ołowiane jeszcze. Dziecko płakało, jak zgubiło. Dobra, zawijamy brumbruma. Jest sygnałos. Dobra, nie było głęboko. Praktycznie na samym wierzchu. Jest. Dwudziesteczka. Teren.
Zobaczymy, czy tutaj jeszcze coś sypło więcej. Nie sypło. Ale wiaterek się taki troszeczkę wzmaga. Ale jest cieplej. Powiem wam, że wczoraj rano pojechałem sobie powędkować. Matko Boska, zapomniałem bluzy, hipotermia. Wróciłem tak zmarznięty. Ale tych muszek tu lata od tego zielska, fuj. Dobra, do kolejnej monety. Albo biżu, bo to nigdy nie wiadomo. Ja się tutaj ucieszyłem, ale widzę, że chyba będzie odpust dziecięcy. I to na 100%. Czekajcie, moi drodzy, ja tutaj nie zobaczę nic, czyli ja ten pierścioneczek chowam. Oj, słuchajcie, będzie punca. Będzie punca, ale to rozkminimy. Rozkminimy już, jak wyjdzie słoneczko. Czyli za jakieś 3 godziny i 20 minut. Bo coś tutaj widzę. Ale w świetle tutaj tej latareczki, no to niestety. Taki mały dziecięcy. Leciutkie, ale może być jakieś sreberko. Do rozkminienia. Jest biżu. Teraz mi się tutaj zazłociło, a to zapięcie po prostu takie o, do klucza czy do czegoś, ale potem będziemy wszystkie znajdki oglądać przy świetle dziennym oczywiście. No tutaj była imprezka, może coś zgubili. Puszek to ja po was zbierać nie będę. Ta puszka daje sygnał. Ta chińszczyzna poszła na bogato, panie. Tu nie ma lipy. Na bogato, ale płacone kartą. Bo nic się nie usypało tutaj. Jesteśmy na inną plażę. 71. Ale sypie drobnicą po 20 centów. Znowu 20 centów. No to już mamy większy nominał. 380 i euraczek wpada. I gitarka. Przed chwilą sobie porozmawiałem z panem. Ale narąbany, nie? A tu zobaczcie jaka... Ojej! To już nie są żarty. Zobaczcie jaka fura, nie? Kółka się kręcą. Co to za wynalazek?
A cholera wie, ale zobaczcie jaki. O, jakieś dziecko się pobawi jeszcze. Fajny samochodzik. Zobacz, jakie światełka tutaj ma. Może coś się włącza tutaj. Bo są jakieś żaróweczki chyba w środku. Dobra, zawijka. Przed chwilą wpadło 10 centów, a ja tu się znowu zagotowałem. Ale to nie będzie to, o czym ja myślę. Czekajcie. Co to jest? Nie, jakieś kółeczko, kurde, bo tu jest łączenie na środku. O, ale ja to nie mam szczęścia, coś nie. Ale będziemy to jeszcze, jak mówię, później oglądać, ale nie. Chociaż... Co to jest? Ała, nie. To nie będzie biżuteria. Kurde. Myślałem, że biżu, a to takie kółeczko jakieś. Dziadowskie. Kurde. Dobre euraczki, nie? Można powiedzieć jeszcze w bryłce. Patrzcie się. Euraczek. Haha. Przyszedłem tutaj trochę koło wody pochodzić, bo tam dużo kapsli i jakieś mam zakłócenia od Tomka Deusa. Straszne. I to w obrębie 20-30 metrów. Dobra, euraczek ląduje w torbie i lecimy. Kurde, myślałem, że będzie puszka. Przed chwilą był sygnał 80. Była puszka, a tutaj patrzcie się, będzie biżu. Będzie biżu, będzie klada, jest sreberko. Jest sreberko. Ale super. Malutkie, ale jest. Gdzieś tu przemyć trochę wody. O, daleko do wody. Dobra, to się tu jest troszeczkę. Na pewno sreberko? Boże, czemu nie złotko? Sreberko, jest punca. Potem będziemy oglądać. Haha. Jest pierścioneczek. Pięknie, pięknie. Tutaj nawet ładny sygnał. 71. Moneta. Ale patrz, jak ta kancik wystaje, to przypomina biżuterię, nie? O, 50 eurocentów. Jeszcze dzisiaj 50 nie było, więc jest. Bajka. Patrzcie się, trzecie biżu mi wpada. Wpada mi trzecie biżu, ale to też będzie prawdopodobnie szajs metal. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, ale ja tutaj w tej ciemności... Dobra, woda jest. Słuchajcie, ale jest dość ciężkie. No wszyscy by nosili szajs metal i nie miałbym szczęścia do złota. No nie mam pojęcia. Nie no, wytarte. Chociaż jeszcze jest do przejrzenia. Może jakieś słabej próby złotko. Dobra, chowamy. Oho.
No chciałbym już coś tutaj zobaczyć, ale ja tu nic nie widzę. Zobaczymy później. Dobra, wykopane. To jest szansa sprawdzić to razem. Patrzcie się. Jest kolejny pierścień. To już nie mogłem się pomylić. 4 chyba biżuterie już mam, nie? Ale będzie srebro piękne. Zobaczcie, jakie srebro trafiłem, nie? Na bank srebro. Tutaj nawet nie podlega dyskusji. Jaki kolos. Kurde, tak się kręcę koło złotka, wam powiem szczerze. Coraz bliżej. Ja do Tomasza mówię, że dzisiaj miałem przeczucie, że kurde, a może nierdzewka? Nie, to nie będzie nierdzewka. Na 100% znajdziemy puncę. Zobaczcie, jaki kolos, nie? Ja pierdzielę. Bajka. Słuchajcie, wiem, że teraz nic nie widać, siadła mi czołówka, czyli jak się rozjaśni, to pokazuję to, co teraz wstępnie znajdę. No słuchajcie, powolutku, delikatnie można przerzucać się na nagrywanie na telefon. Znowu biżuteria wpadła. Odwracam kamerę i oglądamy wspólnie. Rozjaśnia się, czołówka mi siadła, jaka lipa. A mówię, do połowy naładuję, to starczy. Ta, jasne, starczy. Tomasz poszedł tam teraz na głębsze. Na głębsze? No tam bliżej wody, gdzie wpadła mi to biżu, a ja przejdę teraz na płytkę, gdzie on zbierał eura. Patrzcie się, jakie biżu wpada. Prawdopodobnie jakiś kolczyk. Kolczyk, dobrze mówię? Jo, kolczyk, ale to jest plastik, czyli jak plastik to będzie badziewie jakieś, ale ładny kolczyczek, patrzcie się jaki. Jakie diamenty, ile diamentów, perła jeszcze. Bajka, zawijamy. No to ja wam powiem, że ja dzisiaj mam dzień biżuterii. Ten kolczyk, 4, 5 chyba pierścionków i patrzcie, łańcuszek znalazłem. I ciekawe, czy nie będzie sreberko. Tu jak się świeci, jakieś kamyczki jakby. Patrzcie, i najlepsze co? Że nie jest zerwany. On nie jest zerwany, on po prostu... A nie, jest zerwany. A nie, nie jest. Zaraz zobaczymy, czekajcie. Bo jeszcze to światło jest takie, jakie jest. No nie jest zerwany, patrzcie się, tu jest zapięcie. I taki łańcuch. Będziemy szukać puncy, oby było sreberko. Literka O. No i gitarka. I kolejny sygnał koło tego peta. Mamy jeszcze godzinę, bo obiecałem sobie, że chodzimy do godziny 7. Trzeba trochę w domu pomieszkać, przespać się. Jest następna monetka. 50, to już większy bilonik, bo te dziesiątki, dwudziestki, wiecie, no ale się zbiera. Tu dwudziestka, tam dziesiątka. Tutaj trzeba dobrze to przetrzepać. Zobaczcie, ile śmieci po weekendzie. Ja pierdzielę.
No, to teraz można pięknie przywitać poranek. Ale jest bajeczka, będzie kurde dzisiaj piękny, słoneczny dzionek. No ale co, pojedziemy, to ja muszę sobie kimnąć troszkę. Jest 2 godziny, bo położyć się o pierwszej, a wstać o za 10 trzecia, to trochę, kurde, ciężko, nie? Także 2-3 godzinki trzeba będzie sobie pospać. Tomasz tam jeszcze rzeźbi. Przy samej wodzie. Przenosimy się zaraz na inne plaże. W stronę auta i będziemy powolutku kończyć oczywiście. Dzisiaj będzie podsumowanko. No bo czemu nie? Uff. Może na karuzelę? Będziemy tam dalej, to zrobimy podsumowanie. To można nawet coś przy samochodzie, nie? Czekaj.
Ja tam jeszcze walaka.
A pa! Tego ci nie pokazywałem, ale a uważaj, bo moneta to.
O,
Ale zobacz, jaka, co? Chłopie, tu nie ma lipy.
ja tam koparkę za ten, ale zostawiłem ją na kamyczku.
Czekaj, to już biorę tylko. O, taki ten znalazłem.
O, gruszka czy co to?
Kolczyk. Kolczyk.
A, kolczyk.
Czekajcie, mam ten łańcuszek.
Kwiateczek.
O.
Ja 2 euro. O, jakąś przywieką.
Z taką literką O. I ty, i spadł komuś, nie jest pęknięty.
No nie.
Widzisz, takie zapięcie na ten, no.
Fajne, no. Jakaś Ola zgubiła.
A to co? A, to z tego, <laughs> kurwa, mówię, co tu jest, ty?
To twoje te... Ja też tak patrzyłem.
Ola jakaś, no. A to jest metal, nie?
No, mi się tak wydaje, bo by cię bił chyba...
Od pustowiec pewnie. Patrzeć, a tu platyna. Ty no bił mi na srebro 80, nie?
Tak?
No. Ale to nie będzie, bo srebro nie jest takie ciemne.
No, by się wyczuł też, no taki masz żółtawy koloreczek.
Nie, nie, takie ciemne jest, widzisz? No.
Ale fajny sprzęcik.
O, nierdzewka będzie.
Tak, byś miał punca zaraz gdzieś na tym, ale ładny jest, no.
Aha. Kurde. Ale złota nie mam.
Znaczy nie może być złoto.
Chociaż ten malutki może do przejrzenia będzie, ten pierścioneczek, co?
Dziecięcy?
Nie, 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 ten żółty taki.
A, no by trzeba to sprawdzić, bo punca będzie widać. No idziemy chyba jeszcze raz.
Tak, lecimy, tak, nie ma czasu.
No. Ja to jeszcze...
Tu proszę, jak się ktoś natrudził, jakie serduszko zrobił. A może coś zostawił mi w serduszku. Zaraz przeskanujemy. No niestety, serce to była podpucha tylko. Pusto. Ale tutaj nawaliło piachu, zobaczcie. Górka taka się zrobiła. A Tomasz gdzie ruszył? A już tam jest. A zobaczymy, co tutaj Tomasz wywali na żywo.
No.
Nie nagrywam. Mówię, zobaczę, co wywalisz na żywo. No nie mogę, zobacz, ile? 25 metrów? Będzie, nie? I nie daje rady.
Same puszki, panie.
Co ty gadasz?
Jaki fajny świerk jest, nie?
No, a ja Euracza tam znalazłem, tam. No, spadam na tamtą, to już, bo tu nie pochodzę, a szkoda mi czasu. Tak mi napierdziela, nie wiem.
A może ty tak ustawiłeś, żeby miał zakłócenia?
Nie, ale ja już go dwa razy sterowałem i...
To świruję. <laughs> Ale powiem ci, że zgłodniałem trochę.
Powinieneś u siebie może inny znaleźć jakiś program.
Nie, bo ja mam tylko plaża.
Bo wiesz co?
Plaża i plaża chodzi na multi-multi, nie? Na innym nie chodzi. No dobra, moi drodzy, my robimy z Tomaszem podsumowanie. Schroniliśmy się tutaj troszeczkę za kosz, bo po pierwsze wieje wiatr, tutaj będzie mnie lepiej słychać, a po drugie śmieci zaraz wrzucimy. Znaczy ja wyrzucę, bo Tomasz już wyrzucił. Patrzcie się, no ja wam powiem, że udany dzień, ale Tomasz nawalił eura, czy nie?
Ja raczej, ale ty zaraz...
Co jest w ogóle kocur?
Biżu?
To jest kocur! <laughs> Już wam pokazuję. Po lewej Tomasza urobek, po prawo mój.
Zrobię.
Zobaczcie, ja ile monet, ta samą te mały nominał. Ile tu masz, Tomy, liczyłeś?
To jest 20 chyba jeden? Nie wiem, to nie liczyłem, bo układałem, a nie liczyłem.
No to koło 21 euro, nie może więcej będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dyszka. 15, 16. No masz rację, tutaj koło 20 euro. Tu Tomasza jeszcze jakieś drobniaki. Tutaj mamy, co to jest?
Widzisz, jakiś token był, bo litery są, tylko że jest już jakieś, widzisz?
Ty, ajo.
No.
No, był jakiś tokenik.
Coś było, ale zjadło już go.
Aha. Albo jakaś przywieszka może, co?
No nie wiem właśnie. O, ładnie.
No ładny token, bardzo ładny token, śliczny token <laughs> wręcz powiem.
Ładnie.
Słuchajcie, i ten, i Tomasz trafił jeszcze ten. Na koniec biżu, a patrzyłeś, sprawdzałeś w środku?
Nie sprawdzałem właśnie.
A nie, patrz, powycierane, widzisz? Ale ładny. To może być taki pierścionek robiony na 3.
Coś takiego.
Aha.
Ale to chyba będzie jakaś odpustówka tak zwana.
Odpustówka, no. Ale hajo, morning.
Halo.
Ale bardzo ładne, super.
Bo tam puncaka nie widzę.
Dobra, i teraz mój urobek.
No ty to narysowałeś.
No dzisiaj mi posypało, wam powiem, biżuterią. To autko jest kozackie, naprawdę jest fajne autko i uwierzcie mi, że ja nikomu nie dam, ja gdzieś się w domu postawię. <laughs> Kozackie, co, Tomasz?
Fajnie, no. Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem, może 8,50 w euraczach. To też nie najgorzej, 8,50.
No.
Stary, 4, 4 zimne, zimne. I posypało mi biżuterii. To będzie jakieś takie pamiątkowe pewnie z odpustu.
Tak, to jest jakieś tam
Tak, ale za to mam raz.
piękna klada.
Piękna klada. Patrzyliśmy, jest punca oryginal. Ten mały pierścioneczek ma puncę w środku. Ale to jest dziecięcy, bardzo malutki dziecięcy pierścioneczek z jakimś tutaj kamyczkiem. I ten sygnecior, nie? Tutaj ma puncę, już z Tomaszem oglądaliśmy. To będzie 925, Tomasz? Na pewno?
9, 2, 5, no.
Ta. Aha, 925, no. 925, przepotężny, przepotężny srebrny pierścień i taka jeszcze broszka z perłą, czy z czymś tam. Perły z lamusa. Się w tym momencie z wami żegnamy, jedziemy w jakie kudły mam, jak ja wyglądam. To jak się tutaj od tej... <laughs> Jaka kurwa kreska się zrobiła, ty, jak Prodigy. Trzymajcie się do kolejnego odcinka, a skąd, gdzie i kiedy, to my sami jeszcze nie wiemy. Narka.